Oczywiście nie wyszło. Dobra, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny materiał. Dzisiaj porozmawiamy o produkcie, który mną wstrząsnął. Mianowicie o butach, które już Wam pokazywałem w unboxingu. Tutaj mamy jednak wersję białą, którą już też Wam gdzieś chyba pokazywałem. Na przykład na poradniku do Ankle Catch Latwa, ponieważ właśnie w tych butach grałem. Ktoś je tam błędnie pomylił z butami Azuna, czyli mistrza świata z 2010 roku. To nie są Azuny, to są buty Uniqlo Knit Light, czyli idziemy znowu w rejony japońskie. Dlaczego gram w białych, a nie gram w czarnych? Mam też czarne, dlatego że te czarne były na 26 cm, te są na 25,5 i te są absolutnie idealne i po prostu tak, jestem przeszczęśliwy. Zaczniemy od takich spraw czysto technicznych. O wyglądzie tych butów już mówiłem w poprzednim materiale, dlatego patrzcie właśnie tam, jeśli chcecie jakichś konkretnych opinii na temat właśnie wyglądu. Jedyne, co ja mogę w tej chwili powiedzieć, to to, że bardzo mi pasują i jest to jeden z najładniejszych butów. Sobie poprawię kaptur tylko. Jest to jeden z najładniejszych butów do freestylu, jaki ja kiedykolwiek miałem i jaki ja w ogóle kojarzę, ponieważ minimalizm to jest to, czego my chcemy. Minimalizm to jest klucz do sukcesu. Minimalizm, czyli jak najmniej syfu na naszym bucie. Nie ma tu znaczków firmowych. Boże, cudo. Nie ma tu znaczków firmowych, nie ma zbędnych takich dodatków, takich upiększaczy, które tak naprawdę tylko... Nie ma pomarańczowej podeszwy. Jezus Maria. Pomarańczowa podeszwa, na przykład w butach od For Freestyle, czy teraz w ogóle ta moda ma pomarańczowe podeszwy, matko. To jest po prostu taki sam żart jak na przykład Adidas Finale Power Orange, czyli te pomarańczowe piłki. Nie wiem, może komuś się to podoba, ale nie, nie, po prostu nie. Tutaj biel albo czerń. Biel jest bardzo fajna, dlatego że jest bardzo dynamiczna, tak bym powiedział. Biel jest dynamiczniejsza od czerni, szczególnie kiedy gramy właśnie freestyle football. Więc czerń jest stylowsza oczywiście, jest taka lepsza do pokazów, powiedziałbym, czy takiej stylóweczki, ale biel jest bardziej ekstrawagancka, więc ta biel mi pasuje. Jedyny problem z tą bielą, to w ogóle nie jest taki biały kolor, ale o tym też już wspominałem wcześniej. To jest, powiedziałbym, bardziej taki, kurczę, może nie kość słoniowa, ale na pewno nie biel. To jest na pewno nie biel. Tak czy inaczej, co my będziemy mówili o bieli, skoro, jak wszyscy dobrze wiemy, każdy freestyler wie, że każdy biały but po dwóch treningach lub nawet po jednym robi się szary, a później robi się czarny. Więc mamy taką naturalną ewolucję, takie przejście.
Pomówmy o wygodzie. Wygoda, komfort, jak najbardziej ok. Super, te buty są bardzo wygodne. To jest oczywiście knit, czyli to jest coś, z czego marka Uniqlo wręcz słynie, szczególnie ze swoich ubrań z nitu. No ale ten knit jest tutaj bardzo miękki, bardzo wygodny i powiedziałbym, że te buty przypominają mi najlepszą edycję Puma Archive Lite, które kiedykolwiek wyszły, czyli Puma Archive Lite Low Mesh, które ja nazywam jednolitymi, chociaż tak oficjalnie się nie nazywają, czyli właśnie ta edycja, którą macie w tej chwili na ekranie. Te buty mi bardzo je przypominają, ponieważ tutaj też mamy tylko jedną warstwę, ale grubą, zbitą tego nitu. I to jest na ogromny plus, ponieważ już ożywiły się we mnie wspomnienia najlepszego obuwia do freestylu, jakie kiedykolwiek miałem. Następna sprawa to jest ogólnie komfort, jeśli chodzi o piętę, o bezpieczeństwo naszej stopy, o to, jak ona w ogóle w tym bucie siedzi. I tutaj jedyny minus, który wyłapałem, to jest to, ponieważ kostka i tak dalej, wszystko jest ok, mnie taka amortyzacja wystarczy. Tutaj mamy oczywiście pogrubienie z tyłu, czyli to jest zamortyzowane, to nie jest miękkie, to jest takie w miarę stabilne. Jedyny minus to jest wkładka. Wkładka w tym bucie, na którą już na samym początku w trakcie unboxingu trochę narzekałem. Ona sama w sobie nie jest zła, bo ona jest taka fajna, gąbczasta, to jest taka gąbka, tylko że problem jest z tym, że ona mi się w bucie przesuwała przy wielu trikach. Tutaj Lotar mi bodajże polecał, żeby ją przykleić, ponieważ jeszcze wspomnę oczywiście, Lotara serdecznie pozdrawiam. Lotar to jest osoba, która ceni fajny ubiór i zamówiła ode mnie właśnie te czarne Uniqlo, więc jak zobaczycie Lotara właśnie w tych Uniqlo, to musicie wiedzieć, że ja tutaj z Lotarem właśnie robimy sobie takie deale na tych butach. Więc ta wkładka, ona mnie trochę irytuje. Być może faktycznie ją przykleję, być może ją wymienię, ale ona jest odrobinę irytująca, bo ona nie jest przytwierdzona do tego buta i ona się tam potrafi trochę tak... One się też bardzo łatwo przebarwiają od na przykład skarpetek, które nosicie. Jeśli nosicie jakieś skarpetki w fikuśnych kolorach, typu takich intensywnych, powiedzmy czerwień. Ja akurat raz miałem czerwone skarpetki do tych butów i przebarwiły mi odrobinkę właśnie tę biel, więc tutaj bym również uważał, bo właśnie bardzo intensywny kolor waszych skarpetek może sprawić, że ten but odrobinkę się przebarwi, co jest przykre, ale myślę, że wiele osób nie będzie się tym przejmować, ponieważ ten but i tak, jak mówiłem, robi się momentalnie szary, tak? W ogóle się zastanawiam, możliwe, że da się te buty po prostu wrzucić do pralki i byłoby dobrze, chociaż ja wolę tradycyjne metody, czyli gąbkę ewentualnie i po prostu szorowanko. I tyle. Więc wkładka do buta raczej taka, powiedzielibyśmy, kiepska. Dalej, narzekałem na sznurówki, tylko że postanowiłem, że w tej parze pogram sobie z tymi sznurówkami oryginalnymi, czyli w tej gumce ze ściągaczem i powiem Wam, że Nie wiem, dlaczego ludzie to wymieniali. To wcale nie jest takie złe, jak się na pierwszy rzut oka wydaje, bo ten ściągacz bardzo fajnie można sobie po prostu wepchnąć w bok buta, docisnąć i on wylatuje znacznie rzadziej niż przykładowo sznurówki od Pum, które były zawsze za długie. I naprawdę gram w tym i nie przeszkadza mi to kompletnie. Więc na razie jeszcze nie mam ochoty w nich zmieniać sznurówek. Jak one zrobią się całe czarne, to dopiero wtedy je sobie pewnie wymienię. Prawdopodobnie też na białe, chociaż tutaj można oczywiście też wariować z kolorami i jest to na pewno jakiś plus. Następna sprawa, podeszwa. Ja się tą podeszwą już zachwycałem, ta podeszwa jest naprawdę spora i teraz będę zachwalał ją dalej, ponieważ według mnie to jest najlepsza, jedna z najlepszych podeszw do football freestylu, z jakimi się w ogóle spotkałem kiedykolwiek. No porównywalna jest w Puma Archive Lite. Trudno mi ocenić, która jest lepsza, powiedziałbym, że są porównywalne, ale to znaczy, że już jest bardzo dobrze w wypadku tych butów, skoro już możemy porównywać je do Pum. Tutaj parę osób z Was mogłoby zapytać, ale co z bieżnikami? Co z tym wszystkim, co sprawia, że się nie ślizgamy po ziemi? Nie wygląda, żeby to tutaj było. Mamy tylko takie, wiecie, zygzaczki. Tylko że nie ma żadnego znaczenia, czy to jest, czy tego nie ma, bo liczy się tylko to, czy się ślizgamy, a ja na sali, na nawierzchni mam perfekcyjną przyczepność, więc nie będę narzekał tutaj na to. Według mnie jest naprawdę całkiem dobrze, więc jeśli chodzi o przyczepność, to się nie powinniście martwić. Dalej, porozmawiajmy trochę o wytrzymałości. Trudno mi oceniać wytrzymałość po 2-3 tygodniach użytkowania, wliczając wszystkie możliwe treningi, także te, które odbyłem w pokoju w stylu sit down i tak dalej. I muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o wytrzymałość, to jest raczej średnio. To jest raczej średnio, ale zresztą czego oczekiwać po butach od freestylu? Teraz mamy sezon zimowy, więc gramy na sali, więc przynajmniej większość z nas gra na sali, oczywiście z przyczyn zdrowotnych, żeby nie ryzykować kontuzjami. Ale na sali takie buty powinny wytrzymać naprawdę bardzo długo. Tutaj widzimy, wy pewnie macie na zdjęciach, że podeszwa się już lekko fałduje, w sensie są takie lekkie wgniecenia, tylko że to jest kompletnie niezauważalne gołym okiem, jak spojrzymy na te buty, więc tutaj wytrzymałość powiedziałbym, że nie będzie wcale gorsza niż na przykład w wypadku Puma Archive Lite. Powinniśmy te buty traktować naprawdę bardzo podobnie. Następna sprawa. Rzecz, która mnie wkurza i po to właśnie są recenzje, żeby zauważać takie detale, po to, żeby zauważać takie szczegóły, bo to wychodzi dopiero w trakcie gry. Toe box. Toe box. Co mam na myśli mówiąc toe box? To jest to miejsce, czyli to wycięcie, tylko miejsce, gdzie mamy palce. Tylko miejsce, gdzie mamy palce. Mam problem z tym miejscem w tych butach, ponieważ jest ogólnie dobre, jak kapkujemy i tak dalej, wszystko jest ok, nie ma żadnego problemu, wszystko jest spoko, ale przy niektórych trikach ten toe box jest troszkę zbyt wysoko. Ten materiał jest troszkę zbyt wysoko i on za mało przylega do samych palców, czyli po prostu Ta góra jest nieco uniesiona, czyli ten materiał jest tam dosyć wysoko. Jest nadmiar tego materiału, można byłoby też zaryzykować takie stwierdzenie. Przez co na przykład taka idiotyczna sprawa, na przykład takie trzymanie piłki na palcach, jak teraz macie na ekranie. Gram takie rzeczy w SD, dosyć dużo tego grałem, w sumie nadal gram i powiem Wam, że w tych butach gra się to fatalnie, po prostu, bo nie czuję piłki na palcach i bardziej na czucie muszę to robić, w sensie na wyczucie, w sensie kombinować, czy ona dobrze siedzi, czy nie siedzi, bo ja jej na samych lekkiej piłki na palcach kompletnie nie czuję. Akurat większość czasu grałem montą Earthball i nie wiem, czy ta piłka jest za lekka, czy i po prostu nie wgniata dostatecznie tego materiału, tak żebym poczuł piłkę na palcach, czy nie. Ale w większości trików, szczególnie w lowerze, jeśli ktoś by się martwił, jest wszystko ok, bo jak piłka nam upada na stopę, no to już oczywiście czujemy nacisk na palcach. Ale właśnie w takich sztuczkach, takich typowo na technikę, gdzie musimy tę piłkę na tych palcach utrzymywać, mało jest takich trików, całe szczęście. No tutaj jest problem, to mi się nie spodobało. Jeśli chodzi o triki typu clippery, ten but jest wyśmienicie wyprofilowany. To jest naprawdę majstersztyk, ponieważ ta piłka świetnie osiada właśnie na wewnętrznej stronie buta, więc tutaj jak najbardziej super do clipperów, świetnie grałem w tych butach w Zośkę, grałem też clippery, w ogóle progres w clipperach ostatnio jest zatrważający. Zatrważający, to chyba złe określenie, imponujący. Nie wiem, czy to przez te buty, czy to przez dodatkowe ćwiczenia, jakie wykonuję, ale o tym też zrobię jakiś film, jeśli byście potrzebowali na przykład do Clipper Stala poradnik, to chętnie zrobię. Ale te buty na pewno przy tych clipperach pomagają. Jeśli chodzi o lower, bo to pewnie Was ciekawi najbardziej. Jeśli chodzi o lower, to uwaga, jest dobrze. Jest po prostu dobrze. Te buty, mówię, przypominają mi Puma Archive Lite Low Mesh, tę wersję moją ulubioną. Dlatego jeśli macie mieć jakiekolwiek wyobrażenie na temat tych butów, to zbliżone właśnie do tamtego modelu tych Pum. Porozmawiamy o cenie i dostępności, bo to jest największa wada tych butów, mianowicie nie cena, bo są tanie, bo są taniutkie, ponieważ te buty w retailu, czyli w cenie wyjściowej kosztowały 35 euro, czyli to nie jest wcale aż tak dużo, to jest około, no tam nie wiem, teraz z głowy 150 maksymalnie złotych to będzie, razy 4 po prostu, no tak na szybkości licząc. Z tym, że te buty były wielokrotnie przeceniane i 150 zł raczej za nie zapłacicie, jeśli je znajdziecie oczywiście. Nie wierzę w to. Ja je kupiłem za 90 czy tam 100 złotych na japońskiej stronie aukcyjnej i nowiutkie w świetnym stanie, więc nie ma żadnego problemu.
Największym minusem jest dostępność, ponieważ te buty to jest edycja 2018, czyli te buty były w 2018 roku wydawane, czyli już 2 lata minęły, prawie 3 lata, bo mamy zaraz 2021. I to jest problem, ponieważ trudno te buty zdobyć. Szczególnie już trudno było je zdobyć u nas w Europie. Na eBayu bodajże w tej chwili, kiedy nagrywam ten materiał, są dwie pary, z czego jedna jest na 44, a druga chyba na 45 rozmiar, więc jak ktoś jest tak wysoki, to polecam. Bierzcie póki są, no bo za takie grosze, tam za 40 zł bodajże, nówki sztuki, więc polecam od razu, jeśli ktoś ma z Was tak wielką stopę. Natomiast ogólnie na rynku europejskim było krucho, jeśli chodzi o te buty. Na rynku <laughs> azjatyckim też, bo strony aukcyjne z Japonii i tak dalej przewertowałem od deski do deski i naprawdę jest krucho. To była jedyna para, którą udało mi się zgarnąć idealnie na mój rozmiar. Więc nie liczcie na to, że te buty będzie łatwo zdobyć. Ja jakiś czas temu sprzedawałem na bazarze Freestyle Football rozmiar 41 i tutaj jeszcze raz wspominam Lotara, bo Lotar od razu wyczaił i kupił ode mnie. W ogóle Lotar ma z 1,80 m czy tam nawet z 90 m, a ma rozmiar 41. To też jest ciekawa sytuacja. Więc dostępność. Dostępność to jest niestety wada tych butów i tutaj nic z tym nie zrobimy. Uniqlo to jest sieciówka typu H&M i coś takiego. Te rejony, tylko że lepsza jakościowo. Więc możemy liczyć na to, że będzie reedycja tych butów i w tym momencie należy się rzucać jak reksio na szynkę, cytując klasyka. No i to tyle. To tyle w kwestii tych butów. Mam nadzieję, że Wam się ta recenzja podobała. Mam nadzieję, że coś z niej wyniesiecie. Dla mnie to są najlepsze buty do freestylu, jakie kiedykolwiek miałem, zaraz po Puma Archive Lite jednolitych meszach. Mniej więcej na równi z tymi, które jeszcze teraz niedawno były, czyli z tymi podwójnymi, ja to tak nazywam, rozróżniam. Macie pewnie na ekranie zawsze zdjęcia, jak to mówię, więc nie ma wątpliwości, o co chodzi. Wszystko w tym materiale. Dziękuję Wam za uwagę. Jak wyłapiecie te buty gdzieś, bierzcie śmiało, szczególnie dlatego, że są tanie, więc tym bardziej się opłaca. I co? Dziękuję Wam za uwagę raz jeszcze. Widzimy się już w następnych materiałach. Do usłyszenia! I odpinamy mikrofonik.